Mapa jest odbiciem świata, w którym żyjemy. Używamy jej codziennie, by sprawdzić, gdzie pójść i jak tam trafić. Świat się rozwija i zmienia. Mapa powinna za tym podążać. Możesz dać pewność milionom ludzi, że to, co widzą na mapie, odzwierciedla miejsca, na których ci zależy. Znasz swoją okolicę lepiej niż ktokolwiek inny. Gdy tylko chcesz dodać nowe miejsce, zaznaczyć wszystkie szczegóły twojej okolicy, nanieść swoje poprawki najnowszych zmian, czy też stworzyć mapę całego miasta, możesz zrobić to dzięki kreatorowi map Google. Razem z innymi użytkownikami kreatora map Google możesz dodawać ścieżki, drogi, oznaczać je jako jedno- lub dwukierunkowe oraz nanosić zarysy budynków wszystkich regionów miasta. Możesz też oznaczyć swój ulubiony park, a w nim staw lub boisko. Nanosić szlaki turystyczne, ścieżki rowerowe, a nawet ulubione restauracje. Twoje zmiany po zatwierdzeniu pojawią się na mapach Google i w Google Earth widoczne dla wszystkich. Razem możemy przenieść świat na mapę. Zostań twórcą map Google.